Decyzje. Niemniej jednak patrząc z perspektywy tego trudnego okresu półtorej roku, bo to tak naprawdę już minęło półtorej roku od tego czasu, szpital, który, no powiedzmy sobie też uczciwie, był w bardzo trudnej sytuacji finansowej, w jakiś sposób skorzystał z tego w ten sposób, że
Panie pośle, nie był w trudnej sytuacji finansowej, był w dobrej sytuacji finansowej zawsze.
można
Zawsze był w dobrej.
każdy szpital zawsze, to nieraz słyszałem i ze strony starosty, i ze strony pana dyrektora, że tych środków finansowych zawsze brakowało,
Muszę to sprostować, tak? W każdym szpitalu brakuje.
Może być więcej, prawda?
bo zawsze mogło być więcej. Niemniej jednak w tej chwili dużo większe środki, które płyną do szpitali jednoimiennych i teraz te środki, które są przewidziane do tego, żeby powrócić do tych oddziałów, które były wcześniej tutaj prowadzone, są bardzo ważne, żeby w jak najkrótszym czasie szpital mógł w jakiś sposób te obszary swojego wcześniejszego funkcjonowania uruchomić. I tu myślę, panie ministrze, że nie tylko ze środków dedykowanych poprzez Narodowy Fundusz Ochrony Zdrowia, ale również ze środków dodatkowych, które są przewidziane do tych szpitali, które w tej sytuacji były wyznaczone jako jednoimienne, będą bardzo ważne, żeby szpital tą działalność medyczną poszerzył albo raczej powrócił do tej, która była no jakby sensem tego funkcjonowania. Także ja myślę, że to jest też szansa do szpitala, by skorzystać z unowocześnienia, z dosprzętowienia, z modernizacji wszystkich tych oddziałów. I to jest, myślę, że zadanie dla wszystkich i ta współpraca pomiędzy szpitalem, i tu jest właśnie pan dyrektor Piotr Nowak, dyrektor oddziału Narodowego Funduszu Zdrowia z Katowic, który niewątpliwie ogromnie dużo przyczynił się do tego, że te szpitale mogły funkcjonować, że wszystkie te środki na czas płynęły do szpitali i że też były dobrze, mówiąc krótko, rozdzielane, tak aby wszystkie szpitale, niewątpliwie to było bardzo trudne, ale bardzo ważne, mogły funkcjonować, bo przecież oprócz pacjentów typowo covidowych, przecież mieliśmy wielu pacjentów, którzy musieli kontynuować swoje leczenia, czy to pacjenci nowotworowi, czy inni. A w związku z tym tutaj też z tego miejsca, oprócz tego, że jeszcze raz dziękuję wszystkim pracownikom szpitala, służbom medycznym, to na ręce i pana ministra dziękuję za olbrzymie zaangażowanie, bo zresztą wszyscy to dostrzegamy, że pan minister pracuje 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu i 30 dni w miesiącu.
Tak samo i pan dyrektor, współpracując z wojewodą, wszystkie te problemy przez ten czas rozwiązywał i rozwiązuje. To jest proces i dzisiaj jesteśmy w takim momencie, kiedy jakby dostaliśmy jakiś pewien oddech na to, żeby przygotować się na okres jesienny. Rzeczywiście obawiamy się tych mutacji, ale z drugiej strony tym doświadczeniem jesteśmy bogatsi. Myślę, że zdaliśmy niejednokrotnie egzamin, społeczeństwo zdało egzamin i również w przyszłości uda nam się również te przeciwności jakoś przezwyciężać.